Cześć, siemaneczko, dzisiaj tak krótko postaram się Wam pokazać co nieco, bo zaraz muszę gdzieś jechać, więc tak wygląda finalny układ szklarni. Może jeszcze nie finalny, bo kilka roślin jest na zewnątrz, muszę tu wepchnąć, ale jest na razie ciepło, więc sobie tam mogą stać. Między innymi gigantyczny kuflik, który nie wiem, gdzie tu się zmieści, no ale musi. Trochę dałem rośliny na środek, te takie delikatniejsze. Są one na podwyższeniu. Dzięki temu mają trochę cieplej. Różnica jest olbrzymia, bo tutaj z brzegu, przy samym brzegu temperatura była prawie taka jak na dworze. Natomiast na podwyższeniu, na środku jest już zupełnie inaczej. Powiem Wam, że różnice, jeżeli nie mieszamy powietrza w takiej małej szklarni, są spore. Nad samą ziemią, tam gdzie doniczki stoją, może być nawet na przykład 10 stopni. W połowie mam teraz 16 na wysokości metra, a u góry mam 20. 20 pokazuje termometr. Więc takie są różnice, jeżeli powietrze się nie miesza. Jakże ja akurat tą koparą, którą Wam pokazywałem, zaciągam powietrze z dołu, z samej ziemi chłodne, grzeję i wyrzucam tam. Więc trochę się miesza jednak, ale i tak na dole jest chłodniej. Choć już nie tak, jak nie było tego zaciągu. To wtedy się prawie w ogóle nie mieszało. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze trochę popodwyższam niektóre doniczki, głównie papaje, bo mam nadzieję, że jakaś przetrwa do wiosny. Gdyby przetrwała, to raczej na stówę będzie owoc. Co jeszcze? Jeszcze mogę Wam polecić zrobienie takiego fajnego myku z sałatką. Kupujecie sałatę z korzeniami w doniczkach, pakujecie w pojemnik na parapet, a później jak już naprawdę słońca nie ma, to możecie zrobić sobie taką doświetlarkę, jak ja robiłem. Tylko że ja mam z byle czego zrobioną w piwnicy. Stare szafki kuchenne, trochę LEDów wpakowane do góry. Tam fajnie wkładam sobie, akurat te pojemniki mi świetnie pasują, takie po jakimś tam czymś. I takie trzy sałatki w pojemnik wkładam i one cały czas rosną. Plus jest taki, że mam cały czas świeżą sałatę i mam jej 3-4 razy więcej niż gdyby się ją spałaszowało w takiej postaci jak jest, bo ona cały czas rośnie, a do kanapek się tylko zewnętrzne listki zbiera. Tak to mniej więcej wygląda. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jeden z widzów właśnie mi tutaj podsunął pomysł, nie głupi, żeby wyłożyć styropianem dno szklarni. Więc tą część sobie tu wyłożę styropianem, bo akurat mi sporo zostało. Będę miał rośliny trochę wyżej od ziemi i dzięki temu te roślinki nie będą tak ciągły od ziemi tego chłodu. Zawsze to jest coś, szczególnie dla bananów.
Co jeszcze mogę Wam tutaj na szybko pokazać? Generalnie przy tej temperaturze wszystko sobie fajnie rośnie. Odsadziłem pierwszy odrost od Namwa, zupełnie odskoczył, miał własne korzenie, także bez problemu odszedł, pomimo że banan jest dopiero mikroskopijny. Fajnie sobie radzi Gros Michael, rośnie dość fajnie. Tamten Namwa gdzieś z tyłu siedzi. O, ta półeczka w ogóle jest fajna, bo jest pod sufitem i tam jest 20 stopni, więc wszystkie te małe sadzonki sobie tam siedzą. Tam jest ten mango, który mi zdechł, tak myślałem, ale nagle popatrzcie, ile wypuścił odrostów. Cały rok wyglądał jak suchy, już miałem go prawie wyrzucić. To jest ten mango, które kwitło i które prawdopodobnie przelałem w zeszłym roku. No, wygląda na to, że odżyje. Jackfruit na przykład tutaj stoi, gdzieś tutaj też mam jackfruita, ktoś pytał. Trochę listków wypuściły w momencie, jak tutaj dogrzewam. I dobrze, bo na zimę każdy liść się przyda, pewnie zaczną je tracić. Zobaczymy, jak będzie. Papaje, mniejsze wersje. No tak jak zresztą widzicie, z takich fajniejszych drzewek mam jeszcze tutaj akurat teraz pod ręką to jest Mamey Sapote. Mega unikat. Ja wiem, że mało z Was hoduje drzewa tropikalne owocujące. Dla mnie to jest mega unikat. Mamey Sapote to jest naprawdę kultowe drzewo. Poszukajcie sobie w sieci. Owoce takie wielkości gigantyczne, o smaku tofi z wielką pestką w środku. Oczywiście nieszczepione. Odkupiłem je od kogoś, kto je miał 6 lat. Ten badyl właśnie rósł 6 lat. No i ja mam nadzieję, że jak on urósł 6 lat, to mi teraz przyspieszy, bo drzewka tropikalne, duża część drzew tropikalnych ma tak, że w pierwszych latach rośnie bardzo pomału, a potem przyspiesza. Właśnie to jest taka domena drzew tropikalnych. No i mam nadzieję, że właśnie z Mamey Sapote też tak będzie, że potem mi przyspieszy, o ile przeżyje zimę. To jest też taki jeden wielki test, jak sobie poradzi. No i Mamey Sapote jest drzewem, które jego ciekawostką jest to, że on wypuszcza liście tylko na czubkach gałęzi. Nie jest tak, że cała gałęź jest obrośnięta liśćmi, rzadko tak się zdarza. Na ogół wypuszcza tylko na czubkach gałęzi, a jak cokolwiek się dzieje z pogodą, jest susza, chłód jakiś czy coś, to zrzuca liście i potrafi pół roku nie być liści w ogóle. I to jest normalne w tego typu drzewie, a jego tempo wzrostu jest naprawdę żółwie. Popatrzcie, te pączki, one się wytwarzają już chyba trzeci miesiąc i nadal listków nie widać. A te dwa, które są na dole, no to ja je kupiłem chyba 4 miesiące temu, czy 5 miesięcy temu, no to wtedy były takie już z dwoma listkami, więc żółwie tempo jest naprawdę. Zobaczymy, co będzie w gruncie w przyszłości w szklarni, jak dostanie jakieś ekskluzywne miejsce. Co to jest? Pewnie się zastanawiacie. To jest właśnie ukorzenienie powietrzne, tak jak cytrusy ukorzeniałem. Mam nadzieję go ukorzenić, odciąć tą górę, a ten dół się tu fajnie rozkrzewi.
Dobra, nie plotę już więcej bzdur, bo zaraz muszę jechać. Tak Wam jeszcze ogólnie pokażę co i jak. Hibiskus kwitnie jak szalony. Choć te hibiskusy jakoś u mnie się nie za dobrze mają. W większości przypadków upadają na zdrowiu, że tak powiem. Rzadko który hibiskus tu fajnie rośnie. No i tak to mniej więcej tu wszystko wygląda. Cytrusy się mają oczywiście najlepiej. One fajnie chłód wytrzymują, także jak tam chłód gdzieś od szyb ciągnie, to nie ma żadnego problemu. To samo jest z awokado. Awokado też jest takie chłodoodporne, niemalże do zera wytrzymuje. Ktoś tam pytał o duże awokado. Proszę, tutaj jest. Ma założone dwa odkłady powietrzne. Zobaczymy, czy się ukorzenią. Kiedyś kwitło, jak na razie rośnie gorzej niż sadzonka, która jest z pestki, która za niedługo je doścignie i ma tylko 2 lata, a tamte awokado ma około 10. Także myślę, że jemu albo potrzebny jest grunt i brak doniczki. No zobaczymy, bo trochę wymieniłem ziemi w tym roku, teraz jesienią. Zobaczymy, jak będzie. No i w końcu przyszedł czas na testowanie pomelo. Pomelo niestety spadło z drzewka. Wypadek przy wprowadzaniu do szklarni na zimowisko. Przewróciło się drzewko i pomelo zostało na ziemi. Ale wydaje mi się, że jest dojrzałe. Jeżeli chodzi o wielkość, porównywalne z pomelo sklepowym. Nie będę ważył, po prostu takie jak sklepowe. Jeżeli chodzi o kolor, trochę kamera zakłamuje, pokazuje bardziej zielony. Tak naprawdę to jest to taki oliwkowy kolor, taki dojrzały już. Nie jest żółte, tak jak sklepowe, ale ma takie przebłyski trochę żółkniejącej skórki. Natomiast co tam w środku, zaraz się okaże, jest w każdym razie miękkie. Ja je otwieram i zaraz kosztujemy. No i zobaczcie, pomelo obrane, tak to wygląda. W każdym razie trochę mnie oszukała skórka, bo jest miękka i sprawiała wrażenie dojrzałego, miękkiego owocu, a to taka sama wata. W środku jest takie sobie, nie jest dojrzały, bo brakuje mu jeszcze 2 miesiące, ale idzie zjeść, skosztowałem go, nie jest złe. No jest takie jak sklepowe, nie jest ani kwaśne, ani słodkie, takie po prostu średnie, pomelowate. Jak sklepowe, tylko tyle, że ma trochę mniej soku, no bo brakuje mu tych 2 miesięcy. Ale to, co mnie cieszy, to to, że ma sporo pestek, bo już tu widać, nawet jedną przekroiłem. A podkładki z pomelo, czyli dzikie sadzonki pomelo, bardzo szybko rosną, wysoko rosną, także są świetne do szczepienia drzewek na wysokość takich drzewek, które mają być w przyszłości wysokie, albo nawet można pomelo na tym zaszczepić. Więc pozbieram wszystkie pestki, nic się nie zmarnuje. Owoc zaraz też się nie zmarnuje, bo myślę, że jest całkiem przyzwoity jak na własną hodowlę. No i tyle. Także dzięki Wam za oglądanie. Dzięki też tym osobnikom, o tym tutaj, o tutaj. I zapraszam do następnego odcinka. Także cześć i na razie, hej.